Siemka, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak pobrać mod Natural Vision Evolved. Dobra, najpierw wchodzimy na stronkę Raised Mods. Teraz klikamy Natural Vision Evolved. Klikamy pobierz. I klikamy w single player. Gdy mamy pobrane, to dodajemy na pulpit. Odpalamy przez WinRAR. I odpalamy Open 4. Przed instalacją poszczególnych plików klikamy Edit Mode. Teraz po kolei przerzucamy pliki NVE Part 1, potem 2 i 3. Klikamy Install, Mods Folder i Install. Robimy to też z 2 i 3. Dobra, teraz pobieramy dodatkowe mody do NVE. Ja pobiorę ciemniejsze noce. Potem idziemy do Reshade i przerzucamy wszystkie pliki. Dobra, teraz możecie odpalić GTA. Ja wam tego nie pokażę, bo mam pobrane inne modyfikacje graficzne takie jak Redux, ale wasze GTA będzie teraz wyglądało dużo lepiej.